Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to trzecia część zdrapkowa. Jest to ostatnia część serii zdrapki z kanału gabitestuje, ponieważ jest to ostatnia zdrapeczka, którą Gabi mi wysłała. Zobaczymy, czy okaże się być szczęśliwą, czy nie. Zasady podobne jak w poprzedniej, z tym, że ta po prostu jest za pięć złotych i jest ona podwójna. Więc zobaczymy, czy uda nam się tutaj coś wygrać. Na początku nasze literki i literka S jako pierwsza, więc szukamy.
Niestety w tej zdrapce również nic nie było. Tutaj udało mi się utworzyć tylko jedno słówko eros, a z tej strony por. Ale żeby wygrać, musielibyśmy mieć co najmniej trzy słowa i to jeszcze tylko w jednej krzyżówce, dlatego że wygrane z tabeli dotyczą każdej krzyżówki osobno. No ale niestety, no, nie udało się wygrać, ale ja się nie załamuję. Miałam bardzo fajną okazję, żeby sobie podrapać polskie zdrapeczki, za co bardzo serdecznie Gabrysi dziękuję. Ja się będę już z Wami żegnała. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!